Tym razem pan prezydent uznał, że nie podpisze tych promocji. To taki dalszy ciąg jego wojny z polskim rządem.
Minister finansów, który ma odpowiadać za finanse publiczne, jasno deklaruje, że jego celem trwania w polityce jest zemsta. Widzimy, że rząd po prostu nie radzi sobie z rządzeniem.
Żeby być prezydentem, nie wystarczy wygrać wybory.
Jeśli komuś wydawało się, że po czerwcowych wyborach emocje opadną, a uśmiechnięta Polska zajmie się wreszcie rządzeniem, to ostatnie wydarzenia z Warszawy brutalnie sprowadzają go na ziemię. Donald Tusk zaczął robić coś, czego zazwyczaj unika jak ognia. Zaczął działać otwarcie. I wbrew pozorom nie jest to dobra wiadomość. Wręcz przeciwnie. To sygnał alarmowy, który powinien wyć w uszach każdego, komu bliskie są zasady demokracji i konstytucyjnego porządku. A w szczególności powinien zaniepokoić wojskowych, którzy, jak się właśnie dowiedzieliśmy, stali się mięsem armatnim na nowym froncie wojny totalnej, jaką premier wytoczył prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Zacznijmy od fundamentów, bo bez tego nie zrozumiecie skali absurdu, w jakim przyszło nam żyć. Konflikt na linii Pałac Prezydencki. Kancelaria premiera był wpisany w scenariusz od momentu, gdy drugiego czerwca P K W ogłosiła oficjalne wyniki. Pamiętacie ten szał? Karol Nawrocki zdobył ponad dziesięć i pół miliona głosów, pokonując Rafała Trzaskowskiego różnicą blisko czterystu tysięcy głosów. To nie był błąd statystyczny. To była twarda decyzja Polaków, zwłaszcza tych z mniejszych miast i wsi, którzy powiedzieli dość. Ale czy elity to zaakceptowały? Oczywiście, że nie. Już w noc wyborczą, gdy exit polle dawały złudną nadzieję Trzaskowskiemu, ruszyła machina delegitymizacji. Do dziś sekta Silnych Razem żyje w alternatywnej rzeczywistości, modląc się o powrót Bonżura i powielając teorię o sfałszowanych wyborach, mimo że Sąd Najwyższy zamknął temat jeszcze w lipcu. Dlaczego o tym mówię? Bo ta atmosfera nieustannego podważania mandatu prezydenta służy jednemu celowi. Ma sprawić, że każde bezprawie wymierzone w głowę państwa zostanie uznane za przywracanie praworządności. To jest paliwo, na którym jedzie dzisiaj Donald Tusk. I właśnie wjechaliśmy w etap, w którym to paliwo zaczyna być używane do podpalania fundamentów państwa, czyli armii. To, co wydarzyło się w ostatnich dniach, to już nie jest polityczna przepychanka. To ustrojowy zamach stanu w białych rękawiczkach. Generał Wiesław Kukuła, szef sztabu generalnego, w swoim wystąpieniu de facto przyznał, że ośrodek decyzyjny przesunął się z Pałacu Prezydenckiego na Aleje Ujazdowskie.
Zgodnie z poleceniem otrzymanym od pana premiera Sztab Generalny Wojska Polskiego przygotował plan operacji pod kryptonimem Horyzont. Operacja będzie realizowana przez wydzielone siły i środki Wojska Polskiego ze wszystkich rodzajów sił zbrojnych oraz z dowództwa komponentu cyberprzestrzeni będzie dowodzona przez sprawdzonego w tego typu działaniach i operacjach dowódcę operacyjnego rodzajów sił zbrojnych pana generała Macieja Klisza.
Mówiąc wprost, armia wykonuje polecenia premiera. Brzmi niewinnie? To zajrzyjcie do konstytucji. Artykuł sto trzydzieści cztery jest jasny jak słońce. Prezydent Rzeczypospolitej jest najwyższym zwierzchnikiem sił zbrojnych. Nie premier, nie minister, a prezydent. W czasie pokoju premier nie ma prawa ręcznie sterować wojskiem, omijając zwierzchnika sił zbrojnych. Tymczasem mamy sytuację bez precedensu. Szef rządu, wykorzystując usłużnych generałów, tworzy alternatywny układ dowodzenia. Kiedy generał Kukuła publicznie sugeruje, że jego lojalność operacyjna leży po stronie rządu, a nie prezydenta, to jest to otwarte wypowiedzenie posłuszeństwa konstytucyjnemu zwierzchnikowi. To jest moment, w którym armia przestaje być apolitycznym gwarantem bezpieczeństwa, a staje się prywatną gwardią jednej partii politycznej. Wyobrażacie sobie, co by się działo, gdyby taka sytuacja miała miejsce za poprzednich rządów? Media głównego nurtu krzyczałyby o dyktaturze i puczu od rana do wieczora. A dziś? Cisza. Albo ciche przyzwolenie, bo przecież cel uświęca środki, a celem jest zniszczenie Nawrockiego. A skoro już mowa o niszczeniu, nie chodzi tylko o uprawnienia. Chodzi o fizyczne i wizerunkowe zgrillowanie przeciwnika. W ostatnich tygodniach Ministerstwo Cyfryzacji, kierowane przez Krzysztofa Gawkowskiego, nagle obudziło się z letargu i poinformowało, że w sieci lawinowo rośnie liczba gróźb karalnych i nawoływań do zamachu na prezydenta Nawrockiego. Mieliśmy zatrzymanie dziewiętnastolatka, mamy zgłoszenia do prokuratury. I tu dochodzimy do szczytu hipokryzji obecnej władzy. Z jednej strony rządzący załamują ręce, mówią o niebezpieczeństwie w sieci i konieczności wdrażania cenzorskich ustaw typu D S A, rzekomo dla naszego bezpieczeństwa. Ale z drugiej strony, kto stworzył ten klimat? Kto przez miesiące hodował nienawiść, nazywając prezydenta uzurpatorem? Kto odmawiał mu prawa do spotkań ze służbami specjalnymi? Przecież sam Tusk przyznał w wywiadzie, że ma wrażenie bliskie pewności, że prezydent nie chce z nim współpracować, jednocześnie blokując mu dostęp do kluczowych informacji wywiadowczych. To jest klasyczna inżynieria społeczna. Najpierw odczłowieczasz przeciwnika, robisz z niego wroga publicznego numer jeden, a potem udajesz zdziwienie, że wariaci w internecie grożą mu śmiercią. Gawkowski walczący z hejtem, który wyhodowało jego własne środowisko polityczne, to obraz nędzy i rozpaczy polskiej polityki. To nie są oderwane od siebie zdarzenia, to naczynia połączone. Delegitymizacja prowadzi do agresji, a agresja jest cynicznie wykorzystywana do wprowadzania cenzury.
Widzimy, że rząd po prostu nie radzi sobie z rządzeniem. Trudno się temu dziwić, panie redaktorze, bowiem minister finansów, który ma odpowiadać za finanse publiczne, jasno deklaruje, że jego celem trwania w polityce jest zemsta. No, musimy zwrócić też uwagę na to, że żyliśmy przez długi czas pewnym spektaklem politycznym wokół ścigania byłego ministra sprawiedliwości, podczas gdy dochodzi do aktów sabotażu w Polsce. To są rzeczy niepokojące i pokazują dysfunkcjonalność obecnego rządu. No najpóźniej za dwa lata odbędą się wybory parlamentarne i w związku z tym, że ta koalicja rządowa ani nie spełnia obietnic wyborczych, ani nie radzi sobie z finansami publicznymi, służbą zdrowia, jak mówił pan redaktor, i inna, innymi zakresami działania naszego życia społecznego. Myślę, że polscy wyborcy zrezygnują z, z tej większości.
Ale prawdziwą wisienką na tym zgniłym torcie jest to, co Donald Tusk ogłosił dziewiętnastego listopada podczas kongresu Nauka dla biznesu. W orwellowskim stylu przedstawił pięć zasad odpowiedzialności na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Brzmią one pięknie. Solidarność, bezpieczeństwo, Zachód. Ale jak zdejmiemy z nich to marketingowe sreberko, zobaczymy nagą, brutalną chęć władzy absolutnej. Premier ogłosił, że nikt zajmujący się polityką nie może atakować polskich służb specjalnych i polskiego wojska. Brzmi rozsądnie? To pomyślcie chwilę. W sytuacji, gdy Tusk właśnie ręcznie przejął sterowanie nad armią i używa służb do inwigilowania opozycji, ten punkt oznacza jedno: zakaz krytyki rządu. Jeśli zapytasz, dlaczego generał Kukuła łamie konstytucję, atakujesz wojsko. Jeśli zapytasz, dlaczego służby nie chronią prezydenta, atakujesz służby. To jest knebel. Jeszcze groźniejszy jest punkt o zakończeniu politycznego sabotażu działań legislacyjnych. Tusk wprost nazywa weta prezydenta sabotażem. Rozumiecie to? Konstytucyjne uprawnienie głowy państwa, które ma chronić nas przed dyktatem większości sejmowej, zostaje zrównane z działalnością antypaństwową. Przekaz do Nawrockiego jest prosty jak konstrukcja cepa. Albo podpisujesz wszystko jak leci, albo jesteś sabotażystą, a idąc dalej logiką premiera, wpisujesz się w rosyjską propagandę. Bo przecież według Tuska każdy sprzeciw wobec jego polityki to realizacja scenariusza Kremla. W tym świecie, który kreśli nam premier, nie ma miejsca na trójpodział władzy. Jest tylko wola wodza. Prezydent ma być notariuszem, armia ma być posłuszna partii, a obywatele mają siedzieć cicho, bo inaczej zostaną oskarżeni o sprzyjanie Rosji.
Dzisiaj o tej porze miałem być gdzie indziej. Miałem być w miejscu, gdzie promocja na pierwszy stopień oficerski miało otrzymać sto trzydzieści sześć dzielnych Polek i Polaków, przyszłych wywiadowców z kontrwywiadu wojskowego, z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Przed każdym jedenastego listopada tego typu wnioski płyną do Kancelarii Prezydenta. Ci młodzi ludzie Po studiach, po kursach oficerskich idą tam nie dla kariery, to są patrioci. Wszyscy czekali na te pierwsze stopnie oficerskie. Oni, przyszli bohaterowie, ich rodziny, ich matki. Tam idą ci młodzi ludzie, żeby służyć Polsce. To jest ich jedyny wybór. I oni właśnie przed jedenastego listopada mieli dostać promocję na pierwszy stopień oficerski. Nie dostaną tej promocji, nie wiem dlaczego. Tym razem pan prezydent uznał, że nie podpisze tych promocji. To taki dalszy ciąg jego wojny z polskim rządem. Żeby być prezydentem, nie wystarczy wygrać wyborów.
Tusk stawia znak równości między interesem państwa a interesem swojej formacji politycznej. To jest definicja państwa autorytarnego, przed którym rzekomo mieli nas ratować. Mamy więc sytuację, w której premier najpierw podsyca konflikt, odcina prezydenta od służb, co w dobie wojny hybrydowej jest działaniem na szkodę państwa, a potem wychodzi na mównicę i w białych rękawiczkach szantażuje głowę państwa. Bądź solidarny, mówi Tusk, ale w jego słowniku solidarność oznacza pełne podporządkowanie. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty ma być, według premiera, rokiem solidarności w bezpieczeństwie. Patrząc na to, co dzieje się teraz, na próby ubezwłasnowolnienia prezydenta, na upolitycznienie armii i na rosnącą agresję społeczną, obawiam się, że będzie to rok ostatecznej rozprawy z resztkami pluralizmu w Polsce. Nawrocki stoi teraz przed historycznym wyzwaniem. Jeśli się ugnie, prezydentura stanie się fikcją. Jeśli będzie walczył, czeka nas wojna na górze, a my wszyscy będziemy jej zakładnikami. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy uważacie, że prezydent Nawrocki powinien ulec szantażowi Tuska? Czy może twardo bronić swoich konstytucyjnych uprawnień, nawet za cenę paraliżu państwa? I jak oceniacie postawę generałów, którzy wchodzą w buty polityków? Napiszcie koniecznie w komentarzu jakąś wiadomość dla pana premiera. Wiem, że jego sztabowcy czytają internet bardzo uważnie. Pamiętajcie, że prawda sama się nie obroni, dlatego jeśli doceniacie, że ktoś mówi o tym głośno, zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrypcję. To dla nas sygnał, że chcecie więcej takich materiałów. Trzymajcie się ciepło w tej uśmiechniętej Polsce. Do następnego.